Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza. Dziś sprawdzimy horoskop dzienny. Zobaczymy, jakie energie będą towarzyszyć w dniu dzisiejszym wszystkim znakom zodiaku. Dzisiaj mamy środę, trzeciego marca. Sprawdzimy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Zaczynamy oczywiście od barana. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Środa, trzeciego marca. Dla barana, byka, bliźniąt, raka, lwa, panny, wagi, skorpiona, strzelca, koziorożca, wodnika i ryb. Środa, trzeciego marca. Aura dzisiejszego dnia. Środa, trzeciego marca. Sprawdzamy. Najpierw zaczynamy od barana oczywiście. Jeżeli chodzi o barana, dziś, kochani, musicie uważać na wszelkiego rodzaju oszustwa, a zarówno jeżeli to tyczy się osób trzecich, a także te karty też mogą przestrzegać, żebyście wy w dniu dzisiejszym uważali na taką nieprawdę, którą mówicie innym. Teraz byki. Jeżeli chodzi o byki, jest to dobry dzień, w którym możecie zakończyć jakiś etap w swoim życiu i przejść do zupełnie czegoś nowego. A zarówno jeżeli robicie to, że tak powiem, z własnej inicjatywy, a także to też może być taki dzień, który zakończy w waszym życiu pewien etap. To teraz bliźnięta. Jeżeli chodzi o bliźnięta, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym możecie mieć powód do świętowania. Może być też jakaś imprezka. Karty też przestrzegają Was przed zbyt dużą ilością alkoholu. To teraz raki. Jeżeli chodzi o raki, karty pokazują, żebyście w dniu dzisiejszym wykazały się dużą cierpliwością. Może Wam przyjdzie w dniu dzisiejszym na coś dłużej poczekać niż sądziliście. Lwy. Jeżeli chodzi o lwy, karty pokazują, że w dniu dzisiejszym możecie czuć się troszeczkę zakompleksieni, niedo-, niedowartościowani. Możecie czuć też niższą wartość własnej osoby, bądź też to Wy będziecie mieli właśnie jakąś styczność z kimś, na przykład dużo młodszym, nieśmiałym, zakompleksionym. Jeżeli chodzi o panny, U panien tutaj może się pokazywać w dniu dzisiejszym jakiś kontakt z zagranicą lub też z osobami z dalekich krajów. Jest to dobry dzień też na zamykanie pewnego rozdziału w swoim życiu, a także na zaczynanie czegoś nowego. Teraz wagi. Jeżeli chodzi o wagi, tutaj karty pokazują tak jakby wzmożoną częstotliwość w poruszaniu się, w przemieszczaniu się. Tutaj osoby samotne też mają szansę na przykład na jakiś flirt. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj karty pokazują Wam też w pewien sposób opcję przemieszczania się, wyjazdu gdzieś, też kończenia jakiegoś etapu w swoim życiu i przechodzenia na zupełnie nowe tory. Tutaj karty też mogą pokazywać jakąś wzmożoną częstotliwość, jeżeli chodzi o kwestię komunikacji przez internet. To teraz strzelce. Jeżeli chodzi o strzelce, te karty pokazują, że w dniu dzisiejszym na przykład możecie stwierdzić, że będziecie tworzyć tak jakby nową wersję swojej osoby. Możecie zostawiać za sobą wasze jakieś przyzwyczajenia, um, wasze jakieś takie nawy-, nawyki, które niekoniecznie Wam służyły. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym Wy na przykład możecie czuć się w pewien sposób zablokowani. Pewne sprawy będą stały w miejscu, możecie też na przykład odczuć, że nic nie porusza się do przodu. Karty też tutaj pokazują, żebyście zanim podejmiecie jakąkolwiek decyzję, bardzo dobrze zastanowili się, w którą stronę pójść. Teraz wodniki. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj karty pokazują, żebyście, że tak powiem, nie oszukiwali siebie, jak i innych, jeżeli chodzi o waszą osobę. Karty pokazują, że w dniu dzisiejszym możecie założyć tak zwaną maskę i przeja-, objawiać się innym w, jako zupełnie ktoś inny. Możecie też, że tak powiem, nadciągnąć troszeczkę kwestie związane z waszą osobą, bądź też kwestie związane z pewnymi wydarzeniami. No to teraz ryby. Jeżeli chodzi o ryby, tutaj karty pokazują też, że w dniu dzisiejszym będziecie miały problem z podjęciem jakiejś konkretnej decyzji. A być może już mieliście podjąć jakąś decyzję, a w dniu dzisiejszym zostaniecie tak jakby postawieni przed faktem, że istnieje też jakaś druga opcja. I też karty pokazują, że zanim w dniu dzisiejszym podejmiecie jakąś ważną decyzję, żebyście się po prostu bardzo dobrze zastanowili. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Życzę Wam cudownej środy i zapraszam na jutro. Pa, pa!